Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy jabłka zapiekane pod kruszonką z płatków migdałowych. Potrzebować będziemy 6 jabłek. Ja mam 6 jabłek. Jeżeli mamy jabłka mniejsze, to więcej, jeżeli większe, to mniej. Szklankę płatków migdałowych, 1/3 dwudziestodekowego kostki masła, garść rodzynek i garść żurawiny zalałam wrzącą wodą, później dam na siteczko 2 łyżki miodu i do smaku cynamon. Jabłka obiorę i pokroję w drobną kosteczkę i przełożę do naczynia żaroodpornego. Naczynie mam wysmarowane masłem. Teraz obieram jabłka, a żurawinę i rodzynki daję na siteczko. Jabłka już mam rozdrobnione, dodaję cynamon do smaku. Ja lubię cynamon, żurawinę i rodzynki oraz miód. I należy to pomieszać i wyłożymy. Miód należało troszeczkę podgrzać, ponieważ on się rozpuszcza, no ale może mój też będzie, połączy mi te składniki. Zawsze do 40 stopni, bo później traci wartości odżywcze miód. Także możemy delikatnie do ciepłej wody wstawić i wtedy mamy pewność, że miód nam się rozpuści. Tak, i składniki mieszamy, przełożymy do naczynia i posypiemy kruszonką. Ja myślę, że już mam połączone. I teraz przekładamy do naczynia żaroodpornego.
Wyrównujemy i wierzch posypiemy płatkami migdałowymi, a na samą górę damy masło. Takie plasterki. Kroimy masło w cienkie plasterki i dajemy na wierzch. I jabłka będziemy zapiekać w piekarniku 30 minut w 180 stopniach. Będziemy mieli szybciutki deser jabłka pod kruszonką z płatków owsianych. Tak przygotowane wędrują do piekarnika. I tak oto jabłka zapiekane pod kruszonką z płatków migdałowych mamy gotowe. Możemy jabłka podać z bitą śmietaną, z lodami lub z jogurtem w wersji lightowej. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Jabłka zapiekane pod kruszonką z płatków owsianych.